O wypowiedź odnośnie meczu.
No dobra, od początku meczu trzymaliśmy tempo i, i poziom, intensyw, intensywność faktycznie gry i wiedzieliśmy, jak, które są silne strony Lublina, trzymaliśmy się game planu i gratulacje do przeciwnika najpierw, że, że przyszedł tu i nie zagrał może najlepszy mecz, ale starali się odpowiedzieć, nie, nie, nie poddali się od początku. To jedna rzecz. Druga rzecz, dziękuję kibicom, że nam dali wsparcie. I na końcu i moim zawodnikom, którzy dotrzymali większość planu. To mówię, że sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent planu, co mówiliśmy, zrobiliśmy na boisku i to dało wynik. Naprawdę ja teraz jest, tu jest wynik, jest różnica trzydzieści punktów, to nie ma znaczenia. Jak wygrasz jeden punkt albo trzydzieści, wygrana jest wygrana, to się zapomina, idziemy dalej. To tylko jest dla nich dobre, że wygrali trzydzieści punktów, no bo mają dwa dni wolno. Inaczej to dla mnie może nie jest dobrze. Ale dobrze. To jakby wygrali pięćdziesiąt, tak. Jak wygrają sto, to nie ma treningu do następnego meczu. <laughs> Nie, to nie, oczywiście polski Start Lublin dobra drużyna, to nie ma znaczenia. Dzisiaj grali spod, mali słabszy mecz, ale to i dobra, dobra, dobrych zawodników, doświadczonych, tam z dziesięć zawodników, tylko dwóch nie grało w Ekstraklasie, w sensie Helmet, Hermet i, i drugi jest ten, e, e, nie Czawars, tylko Skuczy, Skuczy, ale grał w Adriatyckiej Ligi, był dwa lata w, w Mege, to jest, Mega jest silna drużyna z tymi młodymi zawodnikami, bardzo dobrze grają, także wszyscy zawodnicy są na poziomie, trener, bardzo dobry trener z, z reprezentacji, także na pewno wygraliśmy dobrego przeciwnika i dobreśmy grali, tak trzeba powiedzieć, ale najcięższe jest utrzymać koncentrację, fokus, a to byśmy musieli w każdym meczu tak chodzić, a nie w zeszłym meczu i to jak sme przyszli na mecz, to je był skandal. To, to dzisiaj pokazaliśmy, że wiemy przyjść inaczej na mecz. Dziękuję.
I poprosimy o wypowiedź Szymona Wójcika.
Um, uważam, że e, zaczęliśmy mecz znacznie lepiej niż poprzedni, tak jak trener powiedział. E, chcieliśmy wyjść z, na, e, z większą energią, wiedzieliśmy, że nie możemy zaczynać tak jak w poprzednim meczu, bo ostatnio nam się udało wygrać, ale to nie, nie liga jest taka, że e, nie uda się za każdym razem. E, dzisiaj dzisiaj e, wykonaliśmy wszystkie założenia trenera i, e, i walczyliśmy razem, podawaliśmy sobie świetnie piłkę, graliśmy jako zespół i widać było efekt wynikiem końcowym.
Dziękuję. Czy może jakieś pytania?
Może powie pan więcej o tych założeniach, bo rozumiem, agresywna gra od początku, wiadomo, deski i tak dalej, ale coś szczególnego pan przekazywał zawodników, że, nie wiem, Dorsey Walker, najlepszy strzelec, wyłączyć jego, czy, czy, czy jaki był plan, elementy tego planu?
Elementy planu, no, z Dorsey Walkerem graliśmy contain, wysoki contain graliśmy z Dorsey Walkerem, gdzie była strona pomocy dużo intensywna i więcej pracowała, z innymi zawodnikami mniej pomagaliśmy z, z słabej strony, bo nie było potrzeby, a i e, bardzo świetnie wysoki zawodnicy, wszyscy cztery, którzy byli na boisku, e, w tym containu radzili siebie, a to była jedna rzecz. Druga rzecz, z pozycją cztery mieliśmy odpowiedź na każdy raz, tym razem graliśmy hedge i jeżeli by było jakieś rotacje, rolu, to czekaliśmy ich na, na to roll w, w, w trójnie z pozycją pięć więcej, która by odpuściła wysokiego zawodnika. I na low poście myślę, że sme bardzo dobre bronili Chaversa. Podwajaliśmy, ale podwajaliśmy specyficznie. O tym nie chcę mówić, bo to, to niech inni zobaczą, niech zrobi analizy. Nie było normalnie podwojenie, tylko specyficznie i dlatego on ma problem w ogóle coś zrobić pod koszem. I jak czynię te, te, tych zawodników, którzy są głowni, to jest faktycznie bez głowy ciężko się gra drużynę, dużo strat, dużo przechwytów, dużo różnych e, ciężkich rzutów i tak dalej. Oni, oni jeszcze i dobrze rzucali za trzy, gdyby nie rzucali za trzy, to by było można jeszcze gorzej w ataku. A myśmy, tak jak widać, czterdzieści jedna asystencja jest z tego, bo zawsze jak są przeciw ataki, to są, jest dużo asystencji. To jest normalnie. czterdzieści osiem punktów daliśmy mi z szybkiego ataku, oni tylko dziesięć. I to jest ta różnica, a szybki atak idzie z dobrej obrony. Jedno, wszystko się łączy. Druga rzecz, taktycznie głównie było, że zbiórką w ataku z-, zamykać trans, trans, tranzycję ofensywną przeciwnika, co nam pomogło, i zatwarać środowisko boiska w tą samą sytuację. To znaczy, że troch zawodników zawsze było na doskie dwa, a bronili e, przeciwatak i później im pomagali ci, co byli na zbiórki. To były takie podstawowe zasady i podstawowe rzeczy, a dużo szczegółów tych małych detalów to od zawodnika do zawodnika. Na stronie broniliśmy hedge'em albo step-upem, zależy na której wysokości się grał pick and roll. No, wiedzieliśmy, że oni będą grać small ball, jeżeli im się nie uda, a, a myślałem, że tak sobie myślę, że, że nie, nie, nie uda im się grać przez wysokiego zawodnika i że z tych podwajań, jak zrozumieją, że musi inaczej grać, to będą grać small ball. Tak wszystko było. Tak jak przewidziałem, tak było. Nie zawsze jest tak, że ja, bo trener, to jest jego robota, żebyś przewidywał, ale możesz przewidzieć i tego nie bić. Dzisiaj tak było. Myślę, że to na plus.
Trenerze, a było już w sumie to pytanie też w niedzielę, ale można chyba je zadać jeszcze raz. Co musi zrobić Aleksander Zecewicz, żeby zostać w Zastalu?
Grać, grać tak, jak dzisiaj grał. Nic więcej. Tak grać, jak dzisiaj grał. Nie wiem, ile grał. Grał trzynaście minut, pięć faulów, jedenaście punktów za trzynaście minut, dwie zbiórki, jedna asystencja, jeden przechwyt. Gratulacje, dziękuję. Możesz usiąść, ich jest, ich jest czterech, czterech, ich jest z rotacji, każdy może grać dwadzieścia pięć trzydzieści minut, ma siły na to. Zależy od dnia, może być dobry dzień, może być słabszy dzień, może tak, może tak, nieważne. Tak jak mówię, ale musi, bo są róż, różne rzeczy. Każdy popełnia błędy. Błęd możesz popełniać dlatego, że jesteś premotywowany. Możesz popełniać mechaniczny błęd, po prostu kozlowanie albo podanie nie jest dobre, mechaniczne zrobisz. Możesz złym myśleniem, myśleniem złym, faktycznie nies-, niesprawnym myśleniem zrobić błęd. Znaczy myślałeś, że masz podać tam piłkę, a możesz tam podać piłkę. Na przykład, albo pomóc tom, a nie masz pomagać. To, i, i to wszystko jest akceptowane. Każdy z nich ma prawo na błęd i nikt mu nic nie powie. Nie trafić kosza, nie dać wolnego, nie dać spod kosza, to jest wszystko, to jest część gry. Ale nie możesz biegać po boisku jak primadona, nie możesz się nie bić, nie możesz nie walczyć. Jednom każdy błęd, który wychodzi z niezaangażowania zawodnika, ten zawodnik nie ma co robić za, za Zastalu, pod opieką ja jestem trenerem. Może być najlepszy, może być najgorszy. Znaczy zaangażowanie jest numer jeden. To jest wszystko. Nie był zaangażowany, był jedyny zaangażowany w meczu z Toruniem. I myśl, nie wiem, czy to ma to w głowie. Ja som już rozmawiał z nim, powiedział, powiedział som mu, jak tak myślisz, że jeden mecz możesz zagrać i później na luzie sam sobie tu grasz, będziesz grać trzydzieści minut, to nie ma znaczenia, że jesteś obcym. Mnie pa-, paszporty nie interesują w ogóle. Czy jesteś obcokrajowcem, czy jesteś Polakiem, to nikogo nie interesuje, czy tylko czy si młody, stary. Jesteś dobrym zawodnikiem, walczysz, masz charakter, albo nie. I to jest jedyna różnica.
Czy krótko mówiąc, dzisiaj trener ze wszystkich zadowolony jest?
Tak, tak. Niezadowolony jestem z Tobiasza, wyrzucił tu trójki jak Indianiec. Tak, cała ławka mu powiedziała, żeby wyrzucić trójkę i, i on wyrzucił trójki. Następne pytanie. Glenn Kozi. jeden na jedenaście. A? <laughs> Wiem. Nie. Dobrze. Widział pan, jeden na jedenaście rzut z gry.
No.
Jeszcze dwa mecze taki. Sześć. Tak jest. Dobrze, wygraliśmy. Tyle, idziemy dalej. Mamy teraz dużo meczów, tylko jeden Sopot w domu i później jest Landshut, ale pięć meczów, pięć albo sześć meczów mamy na wyjeździe. Także dwa na pięć albo dwa na sześć do, do końca tam
A wy znacie już może, bo nie ma nigdzie informacji, tak naprawdę też chyba ciężko tam znaleźć terminy.
Zna, znam. dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego mamy grać na, w, w Litwie. Nie w Litwie, la, w Latwie.
A łatwo, tak?
W Łotwie, w Łotwie.
Aha.
W Łotwie.
dwudziestego szóstego, siódmego listopada.
Mm, tak, a w grudniu tutaj. I to będzie dobra okazja dla wszystkich.
No. Dziękujemy.
Dziękuję.